Poranny gość Radia Zachód.
A u nas już dyskusja właściwie rozgorzała z burmistrzem miasta i gminy Torzym Ryszardem Stanulewiczem. Dzień dobry w Radiu Zachód, panie burmistrzu.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora, jak też szanownych radiosłuchaczy.
Jak się jechało z Torzymia? Zastanawiam się. Dziękuję, że pan przyjechał, bo to kawałek drogi jest z Torzymia tutaj do Gorzowa.
Żaden problem. Przy pięknej pogodzie ponad sześćdziesiąt kilometrów to nie jest jakiś problem, żeby dojechać do Gorzowa.
Czy na przykład jadąc do Gorzowa zastanawiał się pan nad tym, co, się, co poszło nie tak, że taki, chyba tak, tak trzeba to nazwać, kryzys samorządności w gminie jest oczywiście więcej, dużo sołectw, ale w pięciu nie można wyłonić sołtysów. Między innymi chodzi o Bobrówko, Wystok czy Lubów, no jeszcze inne, ale dlaczego, panie burmistrzu?
Panie redaktorze, szanowni państwo, właśnie to jest taki duży znak zapytania. Sądzę, że tą kwestią czy problemem dobrze by było, żeby się zajęli socjolodzy, gdyż sam dociekam, szukam przyczyn. No i przyznam się szczerze, że może takim nasuwa się pierwsza myśl, że jednak jest niejako taki kryzys, jeśli chodzi o znalezienie osób i ludzi, którzy by poświęcili czas, swój czas mieszkańcom i po części służyli poprzez funkcję sołtysa. No jest to problem.
Czyli brak, brak czasu, jak rozumiem, tak? To jest pana jedyny powód.
Możliwe, jak też mogę się mylić, ale pandemia, którą przeszliśmy i oby więcej już nie wróciła, też mogła jakieś odium spowodować z tego tytułu.
No ale to mogła bardziej jeszcze wyzwolić właśnie chęć. Dobra, skończy się pandemia, ruszamy. Będzie sześciu kandydatów na miejsce sołtysa, będą wybory, ludzie się będą spotykać.
Panie redaktorze, był moment, był czas, jak wrócimy do, nie wiem, piętnastu lat do tyłu, była konkurencja, mieszkańcy, było wielu kandydatów. Teraz, no po prostu, czas pokaże.
No jest zupełnie inaczej. A y, panie burmistrzu, ale bo w ogóle, a na przykład panu się jeszcze chce być tym burmistrzem?
Yy, oczywiście jest tyle jeszcze do zrobienia, yy, tyle yy, rzeczy, które yy, pozwolą na, yy, na to, żeby gmina się rozwijała. Naprawdę jest jeszcze dużo do, do, do zrobienia.
No bo, bo w, zastanawiam się, bo w tej kadencji było przecież referendum, w której y, część, część mieszkańców, no inicjatorzy, pana przeciwnicy chcieli pana odwołać. To, to, to się nie udało. Mieszkańcy zdecydowali, że chcą, żeby dalej pan był burmistrzem. Natomiast być może to pana, na pana mobilizująco podziałało i dlatego pan dalej chce.
Oczywiście y, narzędzia demokracji zafunkcjonowały i y, referendum, które też pokazało pewne rzeczy, które czasami człowiek nie zauważał. Po części dziękowałem za zorganizowanie referendum. Oczywiście dziękowałem przede wszystkim mieszkańcom, że jednak to zaufanie, które zdobyłem, nie zostało utracone. Ale jeszcze raz podkreślę, powiem, jest wiele rzeczy do zrobienia, jeśli chodzi o infrastrukturę, o rzeczy, które mają rozwijać gminę.
Bo to było, to referendum było dwa i pół roku temu. Dobrze mówię? dwudziesty rok, końcówka dwudziestego.
Tak.
I wtedy pamięta pan, co pan mówił na przykład w Radiu Zachód? Po tym referendum?
Wie pan co, może konkretnie, dokładnie nie pamiętam.
To, to, to nie jest, nie, bo może w, w, nie, w niezręcznej sytuacji pana postawiłem, przecież to nie jest, my tu nie, nie testujemy z tego, co ktoś powiedział dwa lata temu. Sam bym nie pamiętał. Natomiast e, powiedział pan wtedy, że teraz czas na budowanie zgody wśród mieszkańców. Teraz pana celem będzie e, po prostu jakby zrzucenie pionków i poukładanie wszystkiego od nowa, żeby ludzie w pana gminie żyli w zgodzie. Dwa i pół roku minęło. Panie burmistrzu, pytam, udało się?
Nie do końca, muszę podkreślić i zaakcentować, gdyż jak czasami uczestniczymy w obradach sesji, to widać, jakie jest dalej zacietrzewienie i po prostu atak czy na moją osobę.
No właśnie.
Ja już jestem przyzwyczajony i sądzę, że tutaj prawda i rzeczy, które, które robimy, realizujemy, same się bronią. Natomiast y, muszę przyznać, że jednak to zacietrzewienie dalej drzemie wśród kilku osób, które y, są w Radzie.
Ale z pana punktu widzenia to jest takie nie, bo nie, czy tam są argumenty merytoryczne?
Szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, jeżeli, jeżeli, przy, podam przykład, jeżeli y, są głosowania i głosujemy nad rzeczami czy mm, infrastrukturą, która ma polepszyć życie mieszkańcom i te osoby głosują przeciw, to ja się pytam, mieszkańcy wybrali te osoby nie po to, żeby być nie, bo nie, tylko po prostu, jeżeli jesteś nie, to podaj przyczynę, merytoryczne uzasadnienie.
Ale nie wiem, czy to był dobry przykład, bo to wie pan, to są różne sytuacje, też czasem można zagłosować przeciwko, bo za chwilę można wymyślić coś jeszcze lepszego, także...
Ale jeżeli ktoś głosuje przeciw budowie oczyszczalni ścieków czy mhm. innej infrastrukturze, panie redaktorze, no gdzie my jesteśmy?
Dobrze, oczyszczalnia ścieków. To wywołał pan temat, proszę bardzo, w Torzymiu. Rozbudowa i modernizacja czternaście milionów złotych. To jest jedna z największych inwestycji na pewno ostatnich lat w Torzymiu i chyba w tej kadencji największe, czy się mylę?
Tak, oczywiście ma pan rację, ponad czternaście milionów. Inwestycja, która pozwoli na dalszy rozwój gminy, gdyż y, oczyszczalnia, która już przeszła do, do historii, czyli ta, która została już praktycznie zlikwidowana, y, nowa pozwoli na przyjęcie większej ilości ścieków, gdyż do, y, na chwilę obecną y, budowa pozwoliła na wybudowanie dwóch reaktorów biologicznych po pięćset metrów sześciennych każdy, czyli pięćset tysięcy litrów i będziemy mogli przyjąć docelowo tysiąc metrów sześciennych. Natomiast oczywiście teraz ta wydajność jest mniejsza, ale biorąc pod uwagę to, że mamy kolejną inwestycję dotyczącą przyłączania kolejnych miejscowości do Torzymia, do oczyszczalni ścieków, czyli Grabów, w następnej kolejności Prześlice i Kownaty z parkiem rozrywki, to właśnie pozwoli na przyjęcie tych ścieków i y, mieszkańcy będą mogli już się pozbyć tak zwanych szamp.
Czyli po tym przyłączeniu to ile będzie, jaki będzie procent skanalizowania całej yy, gminy, całego terenu gminy?
Oczywiście nie będziemy mieli stu procent, to jest na razie no, no w planach, dlatego podkreślałem, jest wiele rzeczy jeszcze do, do zrobienia, ale ponad pięćdziesiąt procent będziemy mogli już wykazać podłączeniem do sieci.
sto procent nie. <laughs> Cieszy to samorządowca, pana jako samorządowca, ale politycznie przyzna pan nieopłacalne. Dużo pieniędzy idzie w ziemię, nie widać.
Oczywiście, tylko panie redaktorze, my nie służymy mieszkańcom spektakularnie i żeby pokazywać
No ale czasem też trzeba pokazać, no wie pan, jakie wybory idą.
jasne, natomiast priorytetem jest właśnie ochrona środowiska i tak jak swego czasu inwestowaliśmy w oświatę, inwestowaliśmy w infrastrukturę inną, tak teraz ta lokomotywa została ustawiona na tory ochrony środowiska i to realizujemy, sądzę, i w przyszła kadencja też będzie kadencją ochrony środowiska.
Ale skąd pan wie?
Domniemam, bo e, są takie potrzeby, panie redaktorze.
Nie, ale skąd pan wie, że przyszła kadencja tak będzie, bo skąd pan wie, że pan wygra? Może wygra ktoś, kto powie, nie, zupełnie inaczej trzeba zrobić.
Ale oczywiście narzędzia demokracji, tak jak podkreślam, zafunkcjonują i czas pokaże, jak to będzie funkcjonowało.
Ale pan się szykuje do, na kolejną kadencję samorządowych?
Yy, może jeszcze ostatecznej decyzji nie podjąłem, natomiast ze wskazaniem na tak.
No tak już się pan trochę wygadał, nie chcę pana martwić, ale przed chwilą to już padło właściwie. <laughs> Do parlamentarnych, bo są kuszeni samorządowcy przez różne opcje polityczne. Czy pana ktoś namawiał? Panie burmistrzu, pan jest popularny, to pana zapraszamy na listę wyborczą do nas. Było?
Panie redaktorze, generalnie może tak, służę mieszkańcom naprawdę już wiele lat, ale najlepszą partią polityczną jest gmina i mieszkańcy, ich członkowie tej partii. Po prostu nie to, że odżegnuję się od jakiejkolwiek partii, ale po prostu nie pałam do kandydowania do Sejmu.
No to może pan nie pałać, tylko pytanie, czy pana namawiali.
Nie, nie miałem takiej propozycji.
Rozumiem. A jeszcze a propos takiej polityki w trochę mniejszym wymiarze, aniżeli jakieś ogólnokrajowe tematy. Niedawno odbyło się na powiecie, że tak powiem, było głosowanie nad odwołaniem nieudane, bo nie odwołali starosty powiatu sulęcińskiego Tomasza Jaskułę. Gdyby pan mógł głosować, byłby pan za odwołaniem czy nie? Oczywiście pan nie mógł głosować, no bo nie jest pan radnym.
Widzę, że docieka pan bardzo mocno i chciałby wiedzieć, jakie są moje poglądy.
Nie, no ciekawy jestem po prostu.
Powiem szczerze i autorytatywnie, nie jestem zwolennikiem działań obecnego starosty, pana Jaskuły. Po prostu na chwilę obecną nie ma takiej współpracy, czy w sensie efektów, które by były widoczne. Jest dużo, kolokwialnie powiem, bicia piany, P R-owych zachowań. Myślę, że czas pokaże i zweryfikuje te zachowania, te decyzje. Oczywiście współpracujemy, bo to, co jest do zrobienia na niwie współpracy między gminą a powiatem, jest realizowane, natomiast więcej pozostawię to bez komentarza.
Dobrze, to jeszcze na koniec, panie burmistrzu, hala widowiskowo, sport, to będzie widowiskowo-sportowa, znaczy plan jest taki, mam na myśli w Torzymiu.
Może za mocne określenie, ale to będzie hala. Tak, panie redaktorze, szanowni państwo, planujemy kolejną, może historyczną, tak jak oczyszczalnia ścieków była mm, inwestycją, która pochłonęła wiele milionów, na którą oczyszczalnię było nas stać i teraz przygotowujemy się do kolejnej inwestycji kilkunastomilionowej, mianowicie do budowy hali sportowej przy Szkole Podstawowej imienia Bohaterów Westerplatte w Torzymiu. Jesteśmy już w połowie może drogi. Mamy zapewnione pięć milionów z Polskiego Ładu. Złożyliśmy wniosek do Ministerstwa Sportu i Turystyki na kwotę osiem milionów złotych. Lada moment będzie decyzja, jeżeli otrzymamy te środki, rozpisujemy przetarg i myślę, że kolejną inwestycją, którą będziemy realizowali, to właśnie będzie hala sportowa.
Ale to taka z widownią będzie, czy taka tylko dla uczniów?
Tak, będzie planowane jest dwieście pięćdziesiąt miejsc. Nie chcemy też zrealizować inwestycji, która będzie przerostem formy nad treścią. Po prostu będzie to hala na potrzeby miasta i gminy Torzym, która będzie, sądzę, służyła wiele, wiele dekad.
Mhm. A z ministerstwem jak bardzo zaawansowane są te rozmowy? Bo to, że złożyliście wniosek, to jest jedno, ale pewnie na pewno pan jeszcze szuka jakiegoś takiego wsparcia, żeby tam popchnąć to do przodu, czy nie?
Panie redaktorze, y, oczywiście mamy orędowników tej inwestycji, natomiast y, poszły uzupełnienia, że tak potocznie powiem, jeśli chodzi o tą sferę finansową i merytoryczną. Także mam zapewnienia, że w tym tygodniu nasz wniosek stanie do protokołu na biurko pana ministra.
Mhm. To jeszcze zupełnie na koniec, bo temat bardzo drażliwy, dlatego krótko chcę o nim. Czy festiwal w Grabiczu, bo pan wy, wyda zgodę na ten kontrowersyjny od wielu lat, od ostatnich kilku lat, tam odbywa się festiwal, który, no wokół którego jest dużo kontrowersji i o tym się głośno mówi. Pan jako organ, jako burmistrz taką zgodę wyda bądź nie wyda?
Na chwilę obecną jest złożony wniosek, jest wszczęte postępowanie, wystąpiliśmy o uzupełnienie. Oczywiście, tak jak pan podkreślił i powiedział, jest ten festiwal, organizacja tego festiwalu budzi ogromne kontrowersje.
To jest komercyjny festiwal, żeby to było jasne.
Mieszkańcy, mieszkańcy, komercyjny muzyki techno, gdzie gro przede wszystkim bierze udział w tym festiwalu yy, uczestnicy z Niemiec, yy, mieszkańcy, jak też fundacje ekologiczne tutaj protestują.
Mhm.
Yy, Jestem w kontakcie. Yy, Oczywiście jaka będzie decyzja, yy, czas pokaże.
Czas pokaże, ale w sierpniu jest planowany ten festiwal.
Dokładnie, na początku sierpnia.
Dziękuję bardzo za tych wiele ważnych i ciekawych informacji z miasta i gminy Torzym. Ryszard Stanulewicz był naszym gościem. Dziękuję, panie burmistrzu.
Dziękuję serdecznie, pan, panie redaktorze. Życzę panu i radiosłuchaczom miłego
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.